No nie wiemy, czy możemy.
No to jedźcie, bo będzie długo kolo. Ciągnie, no jest człowiek. No możemy, tylko nie wiem, ten traktor tam.
Będzie... Tu leży ten, który nakruszył w samochodzie Darka. Kto by cię tam o złośliwość podejrzewał?
Nie, przecież to wiesz, to są tylko oszczerstwa i kalumnie.
Skąd ty takie wyrazy znasz?
Szuka, no właśnie.
Pieczarki nie obrodziły w tym roku.
Ale gumki obrodziły.
Pan reżyser przyszedł nas. O, widzę, że masz dwójkę. Kaśka, wiesz co? Tak trochę słabnie, może się?
Prawy? No nie no. Myślałem, że tu coś jest. Jeżeli nie tu, to gdzie? No, no, no. O, jest ptak. Tylko czy on liczy na mnie, czy... Macha skrzydliskami, nic mi nie pomoże. I się rozpuściło wszystko. Tak dobrze już pikało. Kruki! I co, zniknęło. Zobaczymy tradycyjnie cmentarzyk. No, czas najwyższy, żeby coś znaleźć, jak mam jeszcze trochę pobujać. Pół godzinki to za mało. Przed zimą. O, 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 o. O. Teraz zobaczymy, czy Dariusz P. jest dobrym kolegą. Bo mijamy Witonie.
No to Tomka było, Bumata. Marek mówi, że nic nie wie o żadnym dobrym koledze.
To powiedz, że będzie miał fajny film, bo to się nagrywa. Sułtan, powiedzcie, tym razem na zadupiu nie wyląduje.
<laughs> Nasi tu byli.
Kasa jest!
No jeszcze mnie stać.
Z tym kolegą nie należy się zabierać, bo nie ma z niego żadnego pożytku, bo trzeba go tylko zwozić.
35 zł za te 30 km od Chyłki. Fuj, no normalnie to się w głowie nie mieści.
Do ludu! Nie zabierajcie biedotę miejską, a już pedagogiczną.
Ale nie, no to jest masakra. Tak jechać na biednym, że tu wsiadłem, PKS jechał pół godziny wcześniej.
To ty się po prostu zastanowisz, zanim odlecisz po prostu.
Nigdzie nie będę odlatywał.
Znaczy, koniec sezonu masz przynajmniej udany, tak? Koleś, jesteś podwożony pod sam dom. No kto cię tak dopieszcza jak nie ja? Chłopie, znajdź takiego drugiego. No.
No takiego drugiego nie, no.